Hej, z wami Ronisa, a to jest pytanie do was, czy em, chcielibyście, żeby w Simsach, em, bo wiecie, że nagrywam i seriale z Simsów, i normalnie Simsy, tak, no takie rozgrywkę mi chodzi o to. Em, czy, ym, I właśnie do seriali chciałabym wprowadzić parę zmian, czyli em, tak jakby zmienić kamerę, żeby było właśnie takie slow, taka kamera, a nie takie szybko, szybkie. No i e, żebym mogła kontrolować wszystkie animacje. Chodzi mi głównie o to, żebym mogła wywołać jakąś animację bez jakichkolwiek czynności. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, no ale coś takiego. Em, I tam parę animacji też dodać, czy tam pozmieniać. Em, bo widziałam na... nie wiem, ale tak, tak chodziłam sobie po YouTubie. <coughs> Sorry, mam kaszel. Em, tak, będzie mi co chwilę przerywał kaszel. E, chodziłam sobie po YouTubie, skakałam po kanałach, skakałam po filmikach i właśnie trafiłam na takie coś, że tam były, był poradnik, ale niestety po angielsku, no ale ym, no nie jestem jakaś za dobra w angielskim, ale ym, nie jestem też jakaś taka bardzo, bardzo zła. <clears throat> I ym, w sumie tam jest wszystko pokazane, tak więc angielski tam mało daje, więc ym, mniej więcej, mniej więcej bym musiała to obejrzeć jeszcze raz, ale mniej więcej wiem, jak, y, jak, jak tam to wszystko pozmieniać. Będzie głównie trzeba pogrzebać w plikach. I właśnie nie wiem, jak to wpłynie na rozgrywkę taką zwyczajną, że nie seriale, tylko właśnie y, takie pogranie, po, takie pogranie sobie w tą grę. Więc dlatego się Was pytam, inaczej bym to już dawno zmieniła. <coughs> No i em, to jest pierwsze pytanie, a drugie pytanie jest takie, czy chcielibyście zmienić nazwę z fliki y, z Zaufanie Czarnej Klaczy na flikę y, inną historię? Bo y, widziałam w komentarzu, że się bardzo ucieszyliście z tego, że będzie flika. Tak, będzie flika. Y, będzie mniej więcej taka sama fabuła, tylko że... Znaczy fabuła, no. E, będzie western, będzie, będzie koń czarny, <laughs> czyli pan Tom Dash wcieli się w żeńską rolę. I będzie oczywiście dziewczyna, ale nie będzie ona jeździć po raz pierwszy, tylko będzie tam, nie wiem, zmieni styl jazdy na e, klasyczny albo tam ujeżdżeniowy. Nie wiem, nie znam się aż tak dobrze na tym, no ale e, z tego klasycznego coś właśnie chodzi mi o to, że siodło jest takie i, i uzda jest w ogóle inna, na westernowy, że taki zwykły, taki, że na luzie, co nie jest taki na, znaczy na takie klasyczne wyścigi, tylko takie właśnie westernowe wszystko mi chodzi o to. Ym, I ym, zmieniłam po prostu tytuł, żeby to nie była sama flika i dużo myślałam nad tym tytułem, ale stwierdziłam, że możliwe, że zmienię ten tytuł na inną historię, czy mam tego nie zmieniać, bo yy, to też jest różnica, że będzie trochę inna historia, a nie będzie to duplikat którejś z trzech czy tam czterech części. Ja widziałam tylko trzy, yy, a czwarta to nie wiem, czy w ogóle istnieje. Tak więc yy, będzie ankieta, nie wiem, czy będą dwie, czy będzie jedna, to już w sumie jak sobie wymyślę. <coughs> No i właśnie dziękuję Wam za to, że spędziliście ze mną te dwa lata na YouTubie. E, miał być specjal halloweenowo właśnie na te dwa lata i Halloween, ale e, co chwilę kaszlę i właśnie bym dużo musiała wycinać. <clears throat> I właśnie kaszel mi, mi w tym wszystkim przeszkadza. Ale spokojnie spróbuję się już za to zabrać powoli, za te dwa specjale złączone w jeden. No i y, to by było na tyle. Mam nadzieję, że y, zagłosujecie w tych dwóch czy tam jednej ankiecie. I <clears throat> no. No i mm, czekam na wasze odpowiedzi. To by było na tyle. No i cześć.